Katarzyna Zillmann i Janja Lesar ponownie przyciągnęły uwagę fanów, publikując w mediach społecznościowych zmysłowy, pełen emocji taniec, który szybko wywołał falę komentarzy. Choć ich wspólna przygoda z programem Taniec z Gwiazdami zakończyła się tuż przed finałem, wygląda na to, że relacja obu kobiet wcale nie dobiegła końca, wręcz przeciwnie, nabiera nowego wymiaru. Zillmann, mimo że nie zdobyła kryształowej kuli, podkreślała już wcześniej, że udział w show przyniósł jej coś znacznie cenniejszego – silną więź z Janją Lesar. Ich taneczna współpraca przerodziła się w bliską przyjaźń, którą kontynuują także poza telewizyjnym parkietem. W tle tych wydarzeń doszło jednak do istotnych zmian w życiu prywatnym obu kobiet. Katarzyna zakończyła związek z Julia Walczak, a Janja Lesar rozstała się z wieloletnim partnerem i narzeczonym Krzysztof Hulboj. Opublikowane nagranie z sali treningowej pokazuje niezwykle sensualną choreografię. Janja Lesar prowadzi taniec, wyginając się i opierając ciężar ciała na Zillmann, a sportsmenka nie odrywa od niej wzroku ani na moment. Całość utrzymana jest w nastrojowym, niemal intymnym klimacie. Wideo zostało opatrzone wymownym podpisem „Podróż trwa dalej”, co tylko podsyciło spekulacje internautów. Fani nie kryją zachwytu i zastanawiają się, czy taneczna chemia między Zillmann i Lesar oznacza coś więcej niż artystyczną współpracę. Jedno jest pewne, ich wspólna historia nadal budzi ogromne emocje i zainteresowanie.